Cześć, jestem Unknow. W tej części kursu chciałbym przedstawić Ci bardziej dokładnie pętle wewnątrz systemu szablonowego Smarty. Tak więc przejdźmy do naszego przykładu. Tym razem skupimy się na tej części kodu, a mianowicie wyświetlaniu dni tygodnia, które wyświetlane są właśnie w pętli. Zobaczmy, jak wygląda kod źródłowy. Jest tu użyty section. Znasz już dwa parametry section, a więc name, co oznacza nazwę danej sekcji, oraz parametr loop, który definiuje, po jakiej zmiennej ma przechodzić pętla. Pętla wykonuje się dokładnie tyle razy, ile rekordów jest wewnątrz tej oto zmiennej. Nowy parametr, jaki poznasz, to max. Max ogranicza nam ilość wykonań danej pętli. Mimo że wewnątrz zmiennej dni mamy 7 rekordów, możemy zdefiniować, że chcemy wyświetlić tylko 4. Zapisuję więc i sprawdzam, jaki jest efekt. Widzę, że wyświetlone zostały tylko 4 pierwsze rekordy. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek. Wracam do kodu. Kolejny z parametrów, który też jest bardzo często używany, jest parametr start. Parametr start określa, od którego rekordu zaczynane jest wypisywanie. Oczywiście numery rekordów zaczynają się od zera, więc pierwszy rekord to 0, drugi to 1 i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chcemy wypisać dni tygodnia począwszy na przykład od wtorku, to podajemy start równa się 1. Odświeżam i widzę, że mam tutaj wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Kolejny, ostatni już parametr section to step. Step określa krok, czyli co ile ma być wykonywana dana sekcja. Co dwa oznacza, że co drugi element będzie wypisany. W praktyce działa to tak. Poniedziałek, środa, piątek, niedziela. A więc wypisaliśmy co drugi element z listy, czyli co drugi dzień tygodnia. Jeśli chcielibyśmy wypisać co drugi dzień tygodnia począwszy od wtorku, możemy oczywiście łączyć parametry. Step równa się 2, start równa się 1. Odświeżam i widzę, że mamy wypisany wtorek, czwartek i sobota. A więc co drugi dzień począwszy od wtorku. To była pętla zdefiniowana na podstawie section. Oczywiście pętlę można też zdefiniować za pomocą for each'a. Zmieńmy więc section na for each. Pętla for each przyjmuje dwa podstawowe parametry. Pierwszy z nich to from, drugi to item. A więc from definiuje nam, z jakiej tablicy bierzemy dane. Tablica nazywa się dni. Item definiuje nam, jak nazywa się nasza zmienna, która będzie przesyłana do wnętrza pętli. Będzie się ona nazywała na przykład dni.
Tutaj section zamykam, znaczy kasuję i wpisuję for each'a. I teraz zamiast takiej skomplikowanej konstrukcji jak dni od pętla, może inaczej nie dni, a dzień. Będzie ładniej i czytelniej. O właśnie. Czyli for each dla każdego rekordu z dni przypisz wartość do zmiennej dzień. A tutaj wypisz po prostu zmienną dzień. Sprawdzamy, jak to działa w praktyce i widzimy, że wypisał się poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela, a więc wszystkie dni tygodnia. Załóżmy teraz, że chcielibyśmy, aby wszystkie dni tygodnia były napisane na czerwono, a na przykład co drugi na niebiesko, a więc czerwony, niebieski, czerwony, niebieski i tak dalej, i tak dalej. Możemy to zrobić w bardzo prosty sposób. Span style i teraz kolor. Zamknę to spana. I moglibyśmy to zdefiniować tak jak w jednej z poprzednich lekcji, a więc dać tutaj ifa, sprawdzić numer wykonania pętli, a więc jeśli jest parzysty, to na przykład damy czerwony, jeśli nie parzysty, to niebieski, ale ku temu, aby zrobić to prościej, służy taka funkcja o nazwie cycle, czyli ustalenie cyklu. Cykl może być ustalony w bardzo prosty sposób. Values określa nam, jakie możliwe wartości przyjmuje dany cykl. Aby tutaj trochę zoptymalizować, dam krzyżyk na początku, bo będą to wartości heksadecymalne i wiemy, że będą to wartości takie jak F00, czyli czerwień, oraz 00F, czyli błękit. Zapisuję i patrzę, jak to wygląda. Czerwony, niebieski, czerwony, niebieski, czerwony, niebieski, czerwony. Bardzo prosta. Działa to po prostu na takiej zasadzie, że przy każdym wywołaniu tej oto funkcji cycle brany jest kolejny element z tej listy. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, aby na przykład tutaj dorzucić trzy elementy. Wtedy otrzymamy taki oto efekt. Czerwony, zielony, niebieski, czerwony, zielony, niebieski, czerwony i tak dalej, i tak dalej. Tych elementów może być naprawdę tu dowolna ilość. Jest to bardzo pożyteczne, jeśli chcemy na przykład kolorować wiersze w tabeli, bądź też właśnie dane wypisywane w kolumnie. Możemy też chcieć, załóżmy, zmieniać tło pod newsami, aby newsy parzyste były na tle białym, nieparzyste na szarym albo jeszcze inaczej. Warto zapoznać się z tym poleceniem. To wszystko, jeśli chodzi o pętlę. Dzięki za uwagę. Unknow.